Witajcie, ja jestem Revi i zapraszam was w kolejnym odcinku. Tym razem z gry dobrze mi znanej, bo jestem naprawdę wielkim fanem tej gry. Widziałem u wielu youtuberów, Juniorskiego, Disowskiego, Karolka. Po kolei wszystkich oglądałem, jak grają w tą grę, więc będę mieć troszeczkę większe pojęcie na temat tej gry. Ale mam nadzieję, że i tak fajnie będziemy się przy niej bawić, więc co, zaczynamy. Gra nazywa się Hello Neighbor i o co w niej chodzi? Chodzi o to, że my jesteśmy w naszym domku i mamy dziwnego sąsiada, który teraz coś dziwnego trzyma w piwnicy. No i w sumie gra polega na tym, że musimy... O matko, te świerszcze! A! Dają nieźle po uszach. Nie wiem jak wam, ale mi naprawdę dają. Jesteśmy w jego domu. I pierwsze, co musimy zrobić, to, i jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, to dowiedzieć się, co on takiego przetrzymuje w tej piwnicy. Bo widzimy dość dziwne światło, które jest w tej piwnicy. I zaraz się dowiemy. I oczywiście nas złapał. Super. Dobra. Ładna pogoda, słoneczko. To może nam się tylko śniło, no bo pojawiliśmy się w naszym domku. Więc co? Idziemy znowu. Po prostu idziemy znowu posprawdzać, co on tam
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
ogląda se telewizję. Co on takiego tam ogląda? Aha, pusty ekran. Okej, dobra.
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más. El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes.
Mam jedno małe pytanie.
¿Escucharás? Escucharás.
Czemu on już nam mi... O dobra, tutaj możemy się dostać. On w ogóle ma dość dziwny dom. Ale gra jest klimatyczna, naprawdę.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca.
Ja się zawsze świetnie bawię, gdy gram w tą grę. Tylko nie przypominam sobie, żebym przeszedł tą alfę, bo to jest akurat pre-alpha. Jedna z pierwszych części Hello Neighbor. Jeśli chcielibyście więcej części, to wiecie, gdzie jest sekcja komentarzy. Zapraszam. Mamy tutaj jego piec. No, jego piec. Mamy tutaj też jego młotek. Powinno by mi pójść... O matko. Ale fajny cień. Powinno mi pójść dość szybko. Dobra, on chyba nie chodzi. On tam ogląda telewizję. Musimy też znaleźć... Nie przypominam sobie, czy klucz.
Dobra. Jak słyszycie, on teraz łazi po domu i nie chcę na niego zbytnio napotkać. Dlatego sobie wychodzimy. On wyszedł na dwór. On chyba poszedł znowu oglądać. Upewnię się tylko.
Reinventarnos, de desaparecer un nuevo sistema moderno y eficaz se entiende por
Dobra, ogląda, ogląda. Niech se ogląda. Tutaj mamy parę pomieszczeń, w których coś może być.
el más grande, escucharás. Y muchas cosas más. En todos los países y por suerte también.
Dobra, zaryzykuję. Dobra, dobra, zaryzykowałem. Zaryzykowałem. Okej, poduszko.
Estoy pensando muchas cosas y la verdad que no puedo seguir hablando de este modo.
On na 100% tutaj przyjdzie.
Nuestro modelo de negocio se basa en la gestión eficiente de los
Tylko mam nadzieję, że nie wlezie pod łóżko.
y reinvirtiendo.
Irindi, Irindi!
Esta es sin duda para nuestro éxito.
Irindi. Halo, halo sąsiad.
En 1997,
Bo mam tak jakby przesrane trochę.
ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos
Wszedł? Nie. Szuka nas.
de desaparecer para crear un nuevo sistema moderno que ya todas partes de los costes.
Ej, tu są... A dobra, dobra. Powaliły mi się strony. No to co, wychodzimy.
Y la innovación a través de canales directos y productos sencillos.
Szukamy. Mamy tutaj zegarek.
Y reinvirtiendo todo ese ahorro en rentabilidad.
Zamknięte. Zamknięte.
Esta es sin duda una de las claves para nuestro éxito.
Zamknięte. Wszystko jest zamknięte, więc raczej nie powinien nas tutaj znaleźć. Mamy szafę, w której możemy się ukryć.
97, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos.
O, widok na drzwi. Dobra, nas cały czas szuka.
Desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y
To jest najgorsze. Ale w tym pomieszczeniu chyba nic nie ma.
por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo.
Możemy sobie jeszcze ten... Bo! Na głowie mieliśmy te pudełka.
No serás un cliente más.
Dobra, chyba nic innego nie możemy zrobić, jak wyjść normalnie.
Gracias a la tecnología y la innovación, a través de canales directos y productos sencillos
O, pyk. Mam nadzieję, że go na dworze nie będzie.
y reinvirtiendo todo ese ahorro en rentabilidad.
Nie wiem, gdzie on spaceruje. Witam. Dobra, se łazi po domu. Idziemy do następnego pomieszczenia. Dobra, cichaj tam. O, otwarte. O! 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 O matko! Dobra, jestem już u siebie w domu.
O! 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 O matko! Skończ. O matko. Uuu. Powiem ci, sąsiad, że mnie wystraszyłeś. Dobra, nas tu nie ma. My jesteśmy u siebie w domu. Hola, hola, hola! Adios! Mi sąsiado. Poszedł se. O matko, trochę się przestraszył. No wrócił! Wrócił! Wrócił stary z mlekiem. A! Gdzie on teraz jest? Znowu tam poszedł. Co on kampi tak samo jak my? Jestem u siebie w domu. Jestem u siebie w domu. Dobra, jesteśmy u siebie w domu, no. Sąsiad, no. Ja jakoś nie krzyczę ciebie za to, że jesteś w swoim domu. To ty nie wrzesz na mnie, że ja jestem w swoim domu. Cisza. Ej, w ogóle mamy tutaj jakieś rzeczy. No! Skąd on się tu wziął? Skąd? Jest noc, super. Ale skąd on się tu... Wy widzieliście, co tu zrobił? On był tam przecież. A, zapomniałem, jaka ta gra jest wkurzająca. Sąsiad, ty sobie...
1997, después de 150 años ING, decidimos replantearnos nuestra forma
Co to było? Kamera! O matko! Serio? Jeszcze jest ciemno jak w dupie. A, dosłownie jesteśmy w dupie. O matko, no. Jest ciemno jak nie wiadomo co. Sąsiad, mógłbym pożyczyć od ciebie latarkę? Szuka nas. Ja od razu biegnę po siebie. Nie no, u siebie nie mamy żadnej latarki. Możemy wleźć... A, możemy się przespać! O! Dobra. Spanie tak samo jak ten. Chowanie się pod czyjeś łóżko. W sensie u sąsiada to tak nie za bardzo spanie. Dobra. Idziemy sobie znowu do domku sąsiada.
de 150 años de historia en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que se entiende por Todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Halo. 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 Oglądasz se. Oglądasz se. Okej. Okej. Ej. Możemy się w tej grze wychylać.
No serás un cliente más.
Ej, bo to potem w późniejszych wersjach Hello Neighbor chyba zostało usunięte. O, tego to w ogóle się nie spodziewałem. Czy tutaj coś mamy? Mamy kosz na śmieci. To raczej tego nie... Mamy... Młotek? Młotek? Ej, weź to. Weź to. Weź to. No tutaj coś na pewno jest. Widzę, no. Widzę, to nie mogę wziąć. O, mogę. Łom. To jest łom. Nie wiem, czy on nas szuka, czy nie. Nie, on sobie ogląda telewizję.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantear nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer, para crear un nuevo sistema moderno de que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Dobra, więc po to nam łom. Warto wiedzieć. Mamy sobie tą deskę otworzyć. Ej, a kamera? Nie ma kamery. Zdemontował czy co?
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada.
Dobra, lecimy.
El centro de nuestras estrategias son nuestros.
O matko! Pułapka! Dzięki. Dzięki ci, sąsiad, straciliśmy łom. Ale przynajmniej dzień jest ładny. Tam jakiś kruk sobie kracze. Ej, patelnia. Mam pewien pomysł. <laughs> Sąsiad, tym razem nie podchodź do nas, bo jak podejdziesz...
Después de 150
O, dobra, oglądaj sobie, oglądaj.
replantearnos nuestra forma de hacer banca para
My sobie wejdziemy do jakiegoś pomieszczenia. Do garażu, okej.
crear un nuevo sistema moderno de entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo.
Tutaj coś jest. Latarka. Ale teraz latarka nam się nie przyda. Chociaż może.
Cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más. El centro de nuestras estrategias.
Dobra, da się to otworzyć.
¿Escucharás?
Nie ma odgłosu, ale okej. Tutaj widzę pułapkę. Przestał słuchać? Nie wiem, ale w razie czego zamknę drzwi. Tutaj mamy sporo żarówek. Żaróweczek. Tutaj kolejną patelnię, o. Na sąsiada idealna ta patelnia. I mamy jabłka. Dość dziwnie poustawiane i to w dość dziwnym miejscu. Jabłka powinny być chyba w kuchni, czy tam w jadalni. Nie, nie chodzi. Dobra.
Después de 150 años de plantearnos nuestra forma de hacer banca Para adaptarnos a los nuevos tiempos.
Tam nie możemy się raczej dostać. Dobra, ogląda, ogląda.
Reinventarnos, desaparecer para crear.
Było otwarte z drugiej strony, tam co się wchodziło do łazienki bodajże. Ej, przeskocz. Własna płot. Aj. A tutaj dałoby się? Nie, tutaj się nie da. O dobra, dobra, możemy tak. Tutaj jest chyba. Tak, tutaj jest ta łazienka. Skubany zamknął nam. Nie, nie chodzi. Ogląda se tam.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos.
Ogląda. Dobra.
Reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo.
On nic tam nie robi. Zwyczajnie sobie ogląda. A spróbujemy znowu znowu spróbujemy przebiec.
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco.
No i znowu nas... Dobra, złapał. O! Uciekliśmy mu! Uciekliśmy mu, o! Sąsiad! Nie przesadzaj! Nie! My się tak nie bawimy, sąsiedzie. Dobra, masz tą. Ej! Co ty robisz? Co ty robisz? Ej, to mój dom! Jeszcze mi zaraz do domu wlezie. Gdzie on? Sąsiad! No rozumiem, że ja wchodzę do twojego domu i naruszam ci przestrzeń. Co ty odwalasz? Co on oszalał? Robaki ma? Dobra, dobra, dobra. My już ciebie nie podglądamy. No pułapkami we mnie rzuca najlepiej, dobra. O, zamknąłem się. Mam żarówkę, mogę sobie ją wziąć? Tak, mogę sobie ją wziąć. Masz, o, żaróweczka. Przestał. Dobra, chodź tu na solówkę. Chodź tu, o, o, o. Ej. W własnym domu nam złapał. We własnym domu. Mamy chociaż tą... O, dobra, mamy. Ej, więc rzeczy nie znikają, gdy położymy je u siebie na posesji. Dobra.
Radio? Dobra, nie chcę włączyć radia. On sobie ogląda. Powiedzcie, że... Co on tam ma? Kamerę? Skubany zamontował kamerę. Mam nadzieję, że tylko nie będzie piszczała.
En 1997,
No pewnie, ta kamera jest ustawiona w tą stronę. No pewnie, no tak, tak, tak. Mam to w dupie, idę do twojego domu i tyle. Dobra. No, sąsiad. No, nie mogłem otworzyć drzwi. Okej, dobra, nie mogłem otworzyć drzwi. Super. Error nam wyskoczył. No to co? Illuminati? Sąsiad? Zaczynam się coraz bardziej ciebie bać. O! O! Ej, co to jest? Jo, jakieś dziwne krzesło. Możemy latać na krześle? No, tak nie za bardzo. Ej, ale mamy pierwszy sekret. Dość dziwną naszywkę z trójkątem posiadającym oko. Ej, skąd on w ogóle? A, tak to nie wyskakuje. Ej, może mamy tutaj coś takiego? Nie, też tak nie wyskoczy. Co on tutaj ma? A, nie ma telewizora. A nie, ma telewizor.
en 1997, después de 150 años de historia, la ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los...
Co to jest świata? Oczo. Dobra. Mamy latarkę. Dobra. Mamy latarkę. Dobra, zamknięte. Kodu nie możemy chyba wpisać. Chyba normalnie. Dobra, nie wywołujmy wilka z lasu. Po prostu podejdźmy i... O. Nie wiadomo skąd, ale się jednak pojawia. Zapomniałem latarkę położyć w swoim domu, ale latarka nie będzie jak na razie nam potrzebna.
En 1997, después de 150 años de historia, la ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos.
On sobie ogląda normalnie telewizję, dlatego go nie denerwujmy, tylko zamknął to i ja. Ale on chyba teraz nie zna naszych ten. Mamy tutaj ten młotek, co był w... Jaki młotek? Łom. Łom, co był wcześniej. Możemy sobie to odblokować. Dobra. Możemy sobie to odblokować. Jest git. A czy możemy przejść do łazienki? Bo wcześniej była otwarta. Nie, tu był ten... Nie, to nie była łazienka. Łazienka była od strony tego. Od strony pieca.
Aj, bez pudełka nie damy tutaj rady. Dlatego pudełeczko i skaczemy. Skaczemy. Skaczemy, nie denerwuj mnie. Skaczemy. No skaczemy, no pajacu, no. Ja bym to zrobił bez problemu, a tobie potrzebne są dwa pudełka, tak. Hop. Dobra. Mamy tutaj młotek. Nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy młotkiem a łomem, ale dobra. Sobie weźmiemy i to, i to. Tutaj ma zabrane. Nie, nie możemy mu włączyć tam wody. Nie, nie możemy. A w sumie może to i lepiej. Światła też nie możemy. Dobra, po domu on sobie nie łazi. Dobra, dobra. Otwieramy sobie to. Jakaś droga ucieczki będzie. Aj, zamknięte. Co to za obraz? Co to jest za obraz? No, sąsiedzie, co ty masz za obrazy w domu? Daj to sobie. Co on? Co on ma za dziwne obrazy w domu? To jest sąsiad. A może to jest brat sąsiada? Wyglądają podobnie. Ten ma brodę, ten ma brodę, wąsy, wąsy. Wyglądają naprawdę bardzo podobnie. Czekaj, o. Naprawdę, ta gra dziwna dosyć, ale... On chodzi po domu? Nie, nie chodzi. On sobie chyba ogląda ten serial.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos.
No pewnie ogląda. A on ma to otwarte? No niestety nie ma otwartego. O nie, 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 nie. Wiem, na czym się to skończy.
Desaparecer para crear un nuevo sistema.
Zadzwoniliśmy mu. Ajajaj. Teraz będzie wkurzony na nas trochę. W tym pomieszczeniu może coś być. Ale nie, to na pewno lata. Dobra, spaceruję po całym domu.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca.
Powrócił do oglądania?
Tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y nos ha convertido en un banco grande, el más grande del mundo.
Chyba tak. Dobra, powrócił. Otworzył nam. No pewnie otworzył. Możemy o tutaj wejść. I mamy tutaj latarkę. Ale nic poza tym.
Nuestras estrategias son nuestros
Możemy sobie to otworzyć. A mnie ciekawi, czy on byłby taki, gdybyśmy mu zbili na przykład szybę. A postaramy się, zbijemy szybę i zobaczymy. Tylko musimy jakoś stąd uciec. Nie chcę zostać ze zbitą szybą. Tylko musimy jakoś się stąd wydostać. O! Dobra, skakanie przez to jest uciążliwe. A to mamy... Dobra, to mamy otwarte. Odblokowaliśmy sobie. Tutaj mamy to. Tutaj jest pomieszczenie zamknięte. A co jest w tym pomieszczeniu? A nie... A, dobra, to jest w tym pomieszczeniu. Weź sobie to, pyk. Pudełka. Dobra. On wyłączył telewizję. O matko. Dobra. Nas tu nie ma. Nas już nie ma. Witaj. Witaj i żegnaj powinno być. Dobra. Mam pewien pomysł, co możemy zrobić. Dobra. Dawaj, sąsiad, dawaj. Dawaj, dawaj, sąsiad. Dawaj, uciekamy i szybko otwieramy piwnicę. Może to akurat się zapisze. Może to będzie fajny ten. Otwieramy, otwieramy. Okej, otworzyliśmy, otworzyliśmy. Dobra, może niech nas już złapie. Tam był kluczyk. Tam był chyba kluczyk. No matko, fatalny error. Serio. O. W następnym odcinku postaram się przejść Alfę 1, bo pamiętam, że chyba była prostsza niż Pre-Alpha i nie wywalało, więc to chyba będzie o wiele lepsza. A akurat mam ją pobraną, bo trochę sobie tam kiedyś grałem w te alfy i nawet mam oryginalną wersję Hello Neighbor oraz Hello Neighbor Hide and Seek. Wiem dużo na temat tej gry i no jak mówiłem na samym początku odcinka, jestem naprawdę wielkim fanem. To tyle. Trzymajcie się i cześć.